Every day, make money and pray.
Chuj na mnie,
Wiesz, ile na mnie
banknotów,
ale w jakim nominale?
Chuj na mnie,
Prosto na bankiet, prosto na parkiet, parkuję pod bankiem.
Kiedy na mnie,
Chuj na mnie, wiesz, ile na mnie
banknotów,
ale w jakim nominale?
Chuj na mnie,
Prosto na bankiet, prosto na parkiet, parkuję pod bankiem.
Kiedy na mnie,
Czuję chłód, gdy mój lód łamie się pode mną. Ponad bruk 1000 stóp, gdy nad głową piekło. Stoi na rozstroju dróg, dawno Bóg nie czuwa nade mną.
W paczce OG kurz, kiedy płacze wróg,
Zawsze trafiam w sedno. Let's go! Icy Tower, kiedy na mnie kap, Icy na mnie, a ty dla mnie tańcz. Się najarałem, teraz idę spać. Icy Tower, kurwa gruby blat. Chuj na mnie biżuteria. Chcą pogrywać, nie potrafią grać.
Chuj na mnie,
Wiesz, ile na mnie
banknotów,
ale w jakim nominale?
Chuj na mnie,
Prosto na bankiet, prosto na parkiet, parkuję pod bankiem.
Kiedy na mnie,
Chuj na mnie, wiesz, ile na mnie
banknotów,
ale w jakim nominale?
Chuj na mnie,
Prosto na bankiet, prosto na parkiet, parkuję pod bankiem.
Kiedy na mnie,
Chuj na mnie.